W tym zadaniu mamy ocenić prawdziwość podanych zdań. Aby to dokonać, musimy prześledzić treść polecenia i przeanalizować daną sytuację. Mamy na krótszym boku prostokąta zbudowano ten trójkąt równoboczny o obwodzie 18 cm. Skoro to jest trójkąt równoboczny, to jak obliczyć sobie długość naszego boku krótszego prostokąta? Skoro to jest trójkąt równoboczny, wszystkie boki ma takiej samej długości, czyli 18 cm, musimy podzielić na 3 i w ten sposób otrzymamy długość na jednej krawędzi naszego trójkąta równobocznego, ale też krótszy bok prostokąta. Czyli w tej sytuacji mamy 6 cm, to jest nasz krótszy bok. Jeśli chodzi o dalszą część, mamy na dłuższym boku prostokąta zbudowano kwadrat o polu równym 64. Jak obliczamy pole kwadratu? Pole kwadratu obliczamy a do potęgi drugiej, w tej sytuacji wynosi nam 64 cm2. Skoro spierwiastkujemy tą wartość, to nasze a musi nam wynosić 8 cm. No i to jest, skoro tam z treści polecenia wynika, że to jest dłuższy bok, tak też zapisujemy dłuższy bok naszego prostokąta. No i teraz mamy obliczyć, sprawdzić, czy pole prostokąta jest o 16 cm mniejsze od pola kwadratu powstałego na dłuższym boku prostokąta. Wyliczmy w takim razie pole tego naszego prostokąta. Pole prostokąta będzie nam równać wzorem na pole prostokąta to jest a razy b, czyli podstawiając pod wzór nasz krótszy bok, który nam wynosi 6, a dłuższy wynosi nam 8, czyli pole prostokąta wynosi nam w tej sytuacji 48. No i skoro mamy tutaj odpowiedź, że pole prostokąta jest o 16 cm mniejsze, czy jak odejmiemy od 16 cm od tego pola kwadratu, to czy otrzymamy 48? Zobaczmy, 64 odjąć 16. Jak odejmiemy tą wartość od siebie, to otrzymamy wartość wynoszącą nam właśnie 48 cm2, czyli to jest odpowiedź prawidłowa. Obwód prostokąta jest o 10 cm dłuższy od obwodu trójkąta równobocznego zbudowanego na krótszym boku prostokąta. Wyliczmy jeszcze sobie obwód w takim razie. Obwód prostokąta wylicza się 2 razy jeden bok, czyli 2 razy 6 plus 2 razy drugi bok, czyli w tej sytuacji 2 razy 6 to jest 12, dodać 2 razy 8 to jest 16, czyli nasz obwód będzie nam wynosił łącznie 28 cm. Czy on jest o 10 cm dłuższy od obwodu trójkąta? Tak, obwód naszego trójkąta wynosi nam 18 cm, czyli jest to też odpowiedź prawidłowa.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.